Witajcie w opowieści o jednym z pobocznych, a zarazem fascynujących i majestatycznych dinozaurów uniwersum Jurassic. Sinoceratops żył w późnej kredzie na terenach dzisiejszych Chin. Pojawia się w Jurassic World Upadłe Królestwo oraz w serialach Obóz Kredowy, a następnie Teoria Chaosu. Zatem ten gatunek uniwersum pełni rolę czegoś więcej niż tylko ozdoby w parku oraz mniejszego, większego roślinożercy. Jego obecność sygnalizuje ekspansję projektu klonowania poza znane wcześniej kontynenty. Sinoceratops był średniej wielkości ceratopsem osiągającym około sześciu metrów długości i dwie tony wagi, z charakterystycznym, pojedynczym rogiem na nosie oraz bogato ozdobioną kryzą z kolcami skierowanymi do przodu. Na jego czaszce znajdowały się kostne guzki i rozległe wypukłości, które dodatkowo wzmacniały żuchwę i nadawały mu groźnego wyglądu. W filmowym uniwersum często ukazywano go w barwach zieleni z jaśniejszymi akcentami, co pozwalało odróżnić go od blisko spokrewnionego Triceratopsa, a głównie w serialu Obóz Kredowy mogliśmy tego dinozaura zobaczyć jeszcze w wariancie wyblakłego niebieskiego oraz pomarańczowo-brązowego. Sinoceratops w świecie Jurassic przedstawiony jest jako zwierzę stadne, spokojne i towarzyskie, które w razie zagrożenia potrafiło bronić się za pomocą rogu i masywnego ciała. Mieliśmy to pokazane, gdy zaatakował go Karnotaur w Upadłym Królestwie. Zdarzało mu się reagować ciekawością wobec ludzi, a nawet przejawiać łagodność, jak w scenie, gdy jeden z osobników polizał nieprzytomnego Owena i prawie go rozdeptał, gdyż wystraszył się. Choć w rzeczywistości był roślinożercą żyjącym w ekosystemach późnej kredy w Azji, uniwersum pełni rolę jednego z bardziej empatycznych dinozaurów w parku. Jednak niech jego łagodne i zachowanie oraz wygląd was nie zmyli, bo głównie w obozie kredowym mogliśmy zobaczyć, że spłoszony, wystraszony Sinoceratops staje się bardzo agresywny i trudny do opanowania, a szczególnie jak się go wybudzi. Gdyż w obozie kredowym widzieliśmy, kiedy to nasi bohaterowie próbują się przedostać tunelami, omijają śpiącego Sinoceratopsa, którego jednak ostatecznie budzi Toro, czyli byczek, czyli Karnotaur. I podsumowując to, dostał solidne bęcki. Nie budzimy Sinoceratopsa, kiedy śpi, bo obudzony Sinoceratops, rozbudzony, to bardzo agresywny i wściekły Sinoceratops.
Pora na parę ciekawostek, a dokładnie na trzy, które dla Was naszykowałem. Numer jeden. Sinoceratops był pierwszym ceratopsem odkrytym w Azji, co czyni go wyjątkowym w porównaniu do większości innych przedstawicieli tej grupy, znajdowanych w Ameryce Północnej. Numer dwa. Jego krysa najbardziej wyróżnia się spośród innych ceratopsów. Kolce skierowane do przodu i kostne guzki nadają mu charakterystyczny, rozpoznawalny wygląd. Oraz ostatni numer trzy. Jurassic World Upadłe Królestwo Sinoceratops zyskał sympatię widzów dzięki scenie, w której oblizał Owena, pokazując go jako jedno z najbardziej przyjaznych zwierząt w parku. No i przyszła pora w końcu na dosyć krótką, przyszykowaną historię gatunków, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo starałem się wszystko uwzględnić, żeby było krótko, ale zwięźle. Sinoceratops pojawił się w uniwersum Jurassic stosunkowo późno, bo dopiero w drugiej trylogii i drugim filmie z trylogii, jakim było Upadłe Królestwo, ale od razu zaznaczył swoją obecność jako nowy gatunek. Jego debiut filmowy właśnie w Upadłym Królestwie pokazał go jako spokojnego roślinożercę, który w chaotycznym świecie ludzi i dinozaurów potrafi wzbudzić sympatię i dodać fabule nuty łagodności. Animowanym serialu Obóz Kredowy stał się częścią szerszego obrazu życia na Isla Nublar, gdzie przedstawiono go w bardziej naturalnym środowisku, w interakcji z innymi gatunkami. Jednak tu mogę dodać, że w obozie kredowym właśnie widać jego tą chaotyczność i agresywność, gdy jest na wolności lub zostanie spłoszony lub, co najgorsze, obudzony podczas spokojnej drzemki. Sinoceratops przewijał się również w materiałach promocyjnych oraz grach, takich jak Jurassic World Evolution jeden, dwa i trzy, które dopiero nadejdzie, gdzie gracze mogli osobiście wprowadzać go do swoich parków, choć nie odgrywał kluczowej roli fabularnej jak Velociraptor czy Tyranozaur, pełnił istotną funkcję jako reprezentant różnorodności gatunkowej i dowód, że w świecie Jurassic istnieje jeszcze wiele do odkrycia. Również jest teoria chaosu, która już niebawem wyda swój ostatni sezon, który będzie to już czwarty sezon. Tak, on będzie ostatecznie, to raczej właśnie wtedy spotkamy się ze smutną prawdą, czy go też tam umiejscowili na dłuższą chwilę, czy na krótszą. Ale kończąc, serdecznie Wam dziękuję za słuchanie, oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, aby kanał mógł się dalej rozwijać. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć Wam!